No hej kochani, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Słuchajcie, to chyba nie będzie mój <laughs> dzień, bo o ile wczoraj mieliśmy przepiękną pogodę, o tyle dzisiaj leje znowu deszcz. Miałam w ogóle sprawdzić, słuchajcie, jaka pogoda będzie jutro, bo jak wiecie, ja chciałam wczoraj jechać po Milana karmę. Stwierdziłam, że no bo się nie wyrobiłam, to stwierdziłam, że pojadę dzisiaj. Ale jeżeli dzisiaj pada, a ta droga tam do tej miejscowości, no ja już nieraz narzekałam, jest naprawdę koszmarna. O Jezus Maria, w niedzielę ma być deszcz i tylko 7 stopni. Matko Boska. Ta droga jest koszmarna, jest bardzo dużo zakrętów i wiecie, a jak pada, jest ślisko. Ja już raz <laughs> miałam wypadek podczas takiego deszczu i po prostu boję się takich, wiecie, krętych dróg jeździć. Może nie tyle boję się, co wiecie, obawiam się, że może się znowu coś stać. No tak, jutro ma być znowu ładna pogoda, więc prawdopodobnie wychodzi na to, że po prostu znowu przełożę to i pojadę jutro po Milana karmę. Wiecie, nie pali się, dlatego że ja karmę mam jeszcze wystarczająco. Tu chodzi bardziej o to, żeby zrobić już zapas po prostu, żebym nie musiała później jeździć. Po prostu bym teraz kupiła, tak? To znaczy zamierzam kupić, ale nie o tym miało być. Słuchajcie, mam na ustach konturówkę z BH Cosmetics. Jak ona się nazywała? Jeżeli się uda, to Wam powiem. Hopla. Już niestety nie ma tutaj nazwy, nie widać. W każdym bądź razie to była. Dlaczego była, Wam zaraz pokażę. Konturówka, która odcieniem miała imitować Charlotte Tilbury Pillow Talk. No i rzeczywiście jest zbliżona. Natomiast nie wiem, czy widzicie rysika, ile ja mam tutaj w dłoni. Za każdym razem, słuchajcie, jak chciałam pomalować usta, to mi rysik wypadał. Ta kredka była mniej więcej taka. Ja ją użyłam od kupienia, słuchajcie, 2 razy może. No i stwierdziłam, dobra, no to zatemperuję. No i temperowałam, temperowałam. Co pojawił się rysik, to się zaraz znowu złamał. No i zostało tego tyle, słuchajcie, i stwierdziłam, że już dalej temperować nie będę, bo to nie ma po prostu sensu. Za każdym razem wypada mi rysik, więc pójdzie do denka i do wyrzucenia, dlatego że no po prostu nie wiem, co się stało z tą kredką. Szkoda. Ja ją wtedy kupowałam za jakieś chyba grosze na wyprzedaży, ale no mimo wszystko, wiecie, no wydałam pieniądze, a nie mogę produktu użyć. Trochę słabo, no niestety.
No ale chociaż raz udało mi się przynajmniej pomalować nią usta. Więc tyle dobrze. Wiem, że coś chciałam jeszcze dzisiaj robić. Wczoraj planowałam i ja mam takie luki w berecie, słuchajcie, to żeśmy wczoraj z Asią też rozmawiały, że to między innymi od moich leków właśnie, że ja mam zaniki pamięci, tak? Nie jakieś tam ekstremalne, no ale mimo wszystko. Na oczach, słuchajcie, dzisiaj po raz ostatni i tutaj też kolejna rzecz. Widzieliście w ostatnim vlogu, że już miałam naprawdę resztkę tego cienia z Glam Shopu, pokazywałam wam i tak ostrożnie trzymałam, bo on się łamał, no i dzisiaj połamał się już całkowicie ta cała resztka. I już się nie dało z tym robić, wiecie, ja tych okruchów już nie będę sklejać, no bez przesady, tak? Więc użyłam ten cień dzisiaj po raz ostatni, ale to nic, bo ja cieni mam wystarczająco, co nie znaczy, że ja do niego nie wrócę. Ja wrócę na bank, bo to jest jeden z piękniejszych cieni i to już jest chyba, nie wiem, trzecie opakowanie tego cienia, które zużyłam. Po prostu ubóstwiam. Nie wiem, czy jak on się nazywa. Teraz już wam nie powiem, bo wrzuciłam do denka, ale nie wiem, czy to był Urok? Chyba tak. Może zaraz sprawdzę, to wam powiem. No, a tak poza tym na twarzy to w dalszym ciągu mam te same produkty, czyli ten Tinted Moisturizer z Origins. Prawdopodobnie będę musiała też naprawdę niebawem sprasować bronzer, bo o, widać, że z jednej strony jest praktycznie zużyty, a z drugiej już mi się go po prostu ciężej nakłada. Więc całkiem możliwe, że to jeszcze dzisiaj zrobię. No i co jeszcze? No róż z Nataszy, który też już Wam pokazywałam. Sprasowany zostało go dosłownie tyle. Więc do końca roku na bank trafi do denka. No. No i moja maskara z Chanel, kredka z Maybelline. Ta jest akurat nie znowu w odcieniu blond. I tyle. Cały makijaż. Ja aktualnie rozświetlacza, ja widzę, że tu ładnie się błyszczy, ale to nie jest, słuchajcie, rozświetlacz, tylko, wybaczcie, jadłam moją czekoladę z orzechami. Tylko to jest mgła pudrowa z Paese. Tu mam numer 12 Natural Beige. O, ja tą mgłę pudrową, słuchajcie, używam jako rozświetlacza. Tyle tylko, że no wiecie, to jest trochę jak puder w kamieniu. To pyli się mocno i dlatego szybko się też zużywa. To akurat nie jestem bardzo zaskoczona, jak szybko się to zużywa. No i tak się prezentuje makijaż w sumie jak niemalże dzień jak co dzień, tak? Bo ja no często mam taki sam makijaż. I znowu jak patrzę, słuchajcie, w podgląd, to wygląda, jakbym tą brew miała jaśniejszą niż tą. No.
Wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że mówiłam Wam, ja mam tutaj więcej włosków niż w tej brwi. Tutaj jadę po skórze, a tutaj po włoskach, dlatego no tak to wygląda niestety. Więc tak, wstawiłam pranie, więc niedługo będzie trzeba iść rozwiesić, bo już cała pralka była pełna. Ja wiem, że chciałam gdzieś pojechać. Na pewno muszę podskoczyć do mojego mechanika, zrobić termin na zmianę opon, bo to w sumie no, lada dzień trzeba będzie wymienić opony, a ja nie chciałabym, wiecie, że spadnie śnieg, a ja jeszcze na letnich, bo ja się tego strasznie boję. To jest chore, ale się boję tego. No i po drodze będę chciała podjechać do Wrezemana, bo potrzebuję, wiecie co, taką poduszkę, która wilgoć ściąga, bo mam w aucie niestety wilgoć, to ostatnio poczułam, jak właśnie też w poniedziałek padało i ja nie miałam włączonej klimy i przez co auto dosłownie parowało od środka jak nie wiem. Więc to oznacza, że mam wilgoć po prostu w aucie, więc muszę taką poduszkę, która ściąga tą wilgoć, do auta kupić. No i przy okazji zobaczę tam, co polskiego do jedzenia mają w ofercie. Może coś kupię. Zobaczymy, co ten dzień jeszcze dzisiaj przyniesie. Był też moment, słuchajcie, że zastanawiałam się, czy nie podjechać do Action. Dlatego, że no wypaliłam tą świecę Airwicka, którą kupiłam i powiem Wam, że wow, po prostu wow. Taka mała świeca, a tak intensywnie pachniała. Naprawdę świetna była. One są w sprzedaży, normalnie ja ją widziałam w DM-ie, ale za taką cenę jak w DM-ie to ja nie chciałabym jej kupować, bo ja ją kupowałam chyba za 3 euro, czy coś koło tego, a w DM-ie kosztuje chyba 7 euro, czy coś koło tego, jakoś tak. Boże, deszcz pada, ja muszę przynajmniej Milana wypuścić przed drzwi. Znowu biedny Miluś dzisiaj nie pójdzie zbytnio na spacerek, bo wiecie, on nie lubi w deszczu chodzić. No nic, zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Boże, słuchajcie, tutaj jeździ ludziów jak mrówków. Ja w ogóle przed chwilą znowu miałam chwilę zgrozy. Pomyślałam, słuchajcie, że portfel zgubiłam, a całe i kapnęłam się dopiero w Kiku, tak, bo w Kiku byłam. W Kiku kupiłam sobie, słuchajcie, golfik w takim petrolowym kolorze. No i byłam w tym Wrezemanie. Dużo nie kupiłam, ale zdecydowanie udało mi się dorwać właśnie ten, to się nazywa Luftentfeuchter, czyli do auta, no jak to się zwie?
No, żeby odsączyć wilgoć, mówiłam wam. Nie wiem, czy to tutaj, czy tutaj. W każdym bądź razie gdzieś to musi tutaj leżeć. O! Jezus Maria, jest mi gorąco, bo przez to, że się tak zmachałam, wiecie co, ze względu na ten portfel, to aż mi się gorąco zrobiło, muszę kurtkę ściągnę. Wiecie co, byłam u Daniela, ale stety, niestety chyba ma urlop, bo warsztat zamknięty. On co prawda warsztat ma w tym samym domu, w którym mieszka. Jakby on mieszka nad warsztatem z rodziną. I jego syn był na dole, ale już wiecie, nie chciałam przeszkadzać. Jeżeli ma urlop, to niech ma urlop i tyle. Wiem, że coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale nie wiem co. Ale to sobie możecie wyobrazić, jakie ja luki w pamięci mam. Ja weszłam do Kika, oglądam tam rzeczy, to tamto, siamto, nie, ten sweterek do rąk. I nagle ni stąd, ni zowąd, cholera jasna, portfel. Słuchajcie, wszystko co w ręce miałam, rzuciłam i wydarłam w stronę auta, bo myślałam, że zostawiłam na dachu, bo no ja prosto z auta weszłam do Kika, więc nigdzie indziej nie mogłam zostawić, jak w aucie albo na aucie. Marii, moja sąsiadka. Co miałam powiedzieć? To ta dziewczyna, która mieszka w tym mieszkaniu, w którym ja mieszkałam wcześniej. No, to sobie możecie wyobrazić, jakie ja luki w berecie mam, skoro ja już totalnie zapominam, gdzie ja rzeczy zostawiam. To jest jakaś masakra. W ogóle przez tą... Ja myślę, że to też trochę pogoda jest <laughs> winna temu wszystkiemu, bo ja jestem... No, pogoda ma strasznie duży wpływ na mnie. Dlatego też jestem taka, wiecie, rozkojarzona i w ogóle i nie mogę się skupić i cały czas się obracam. A myślałam, że to Karola. No, dobra, słuchajcie, ja teraz jadę w stronę domu. Muszę się zastanowić, czy ja gdzieś muszę zahaczyć. A, miałam wam powiedzieć, słuchajcie, kupiłam, ale to może w domu wam pokażę. Kupiłam płyn do płukania tkanin z Comfort. One kiedyś, kiedyś były w DM-ach dostępne, wcale nie aż tak dawno. To jest chyba to samo co Cocolino, tylko po prostu jakby tutejsza wersja, aczkolwiek one wyszły wtedy już ze sprzedaży. Więc tak. Dobra, słuchajcie, ja się zbieram. Wiecie co, jest strasznie ciemno, szaro, pomimo że mamy dopiero 2:30. No ale, no, 14:38, ale pogoda nie jest zbyt piękna, jak wam mówiłam. I to jest właśnie ten płyn do płukania tkanin.
On ma pojemność 900 ml. No i jego będę chciała przetestować. On trochę pachnie, wiecie co, jak Lenor. Muszę wam powiedzieć. Ale wiem, że takie opakowania też ma Cocolino w Polsce, więc przynajmniej w Biedronce kiedyś widziałam. I też z Lenora widziałam podobne, więc nie wiem. No słuchajcie, a to są rzeczy, które kupiłam <laughs> jedzeniowe. A mianowicie sałatka obiadowa z rolnika, ogórki kiszone i moja szynka ham. O, i kupiłam jeszcze, wiecie co, płyn do spryskiwaczy. Milan mi, nie wiem, gdzieś jakoś pobiegł. Tak dziwnie. Płyn do spryskiwaczy jeszcze kupiłam już zimowy. No ale zostawiłam go w aucie, no bo nie ma sensu ze sobą ciągnąć tutaj, jak go ja w aucie używam. Ty mój mały słodziaku. Chciałeś pokazać, jaki ty słodki jesteś? No. Słodziak mamusiny. On biedny, poszkodowany, bo dzisiaj no średnio, wiecie co, ja próbuję później, jak go nakarmię za jakieś 20 minut, to spróbuję z nim wyjść, ale co z tego wyjdzie? Nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, idę to rozłożyć, później do was wrócę. Wiecie co, byłam w międzyczasie z Miluniem rzeczywiście na spacerze. Akurat nie wychodziliśmy, wychodził też Matias z balu, a po drodze jeszcze Katię spotkaliśmy. Z... Jezus, jak on się nazywa, jej facet? Mario. Więc byliśmy z psami <clears throat> mimo wszystko na spacerze. Nie wiem, co z Miluniem, słuchajcie, zrobił się przylepa straszna, cały czas praktycznie za mną chodzi. Dziwi mnie, że teraz jeszcze nie zagląda zza rogu. No ale jakby nie było, słuchajcie, jedzenie zrobiłam. Jako że zapomniałam wczoraj wyciągnąć mięso, no to kiełbasę wyciągnęłam. Kiełbasa się, wiecie, szybko rozmroziła. Polska kiełbasa była jeszcze. No i zrobiłam sobie fasolkę po bretońsku. Jeszcze widzicie, paruje. Tutaj jest jeszcze sporo. Także zapas jest. Jest co jeść. Natomiast słuchajcie, zapomniałam wczoraj kupić rękawiczki jednorazowe do rąk, tak? No, rękawiczki, no wiadomo, <laughs> ale blondynka. Zapomniałam wczoraj kupić, a moje się skończyły, słuchajcie. Taki chyba, to będzie raczej taki fun fact, słuchajcie, o mnie. Nie wiem, czy wiecie, ale ja brzydzę się, ja lubię mięso, jem mięso, ale brzydzę się dotykania surowego mięsa Gołymi dłońmi. I dla mnie krojenie tej kiełbasy w kawałki to była po prostu tragedia, bo ja nie miałam rękawiczek na rękach. Uff, straszne. Dlatego jutro choćby się paliło, waliło, to muszę kupić rękawiczki rękawiczki do rąk. Rękawiczki, bo no wiecie, to są rzeczy, które u mnie dość szybko schodzą, bo ja do wielu rzeczy używam rękawiczki. Często też na przykład jak cebulę kroję, żeby mi dłonie tak nie dawały cebulą. No, na całe szczęście nie dają, bo umyłam dużą ilością tego mydła kuchennego. On się już kończy niestety. Znaczy stety, niestety, tak? Ja już Wam pokazywałam, że mam inne. Dobra, słuchajcie, ja się biorę za jedzenie, idę troszeczkę zrobić tulimy, tulimy też z Milanem. Bo mówię, coś on dzisiaj jakieś niemrawy. Aczkolwiek powiem Wam, że i ja nie mam najlepszego humoru, nie wiem. Czuję się jakaś taka smutna, nie wiem, samotna. Nie wiem, co mi jest. Krążą mi dziwne myśli po głowie. Najchętniej to wiecie, siadłabym i płakała. No ale nic, dobra, idę jeść. Wiecie co, te moje plamy, no niby, kurczę, już było dobrze, to teraz mi się pryszcze tu robią <laughs> dosłownie w tych miejscach. Nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, jest już bardzo późno, bo już jest dawno po 23. Ja jeszcze obrabiałam filmik i no i trochę ze znajomymi pisałam i z kolegą, z którym kiedyś, wybaczcie, kupę, kupę, kupę lat temu mieszkanie dzieliliśmy w Berlinie. To jeszcze były czasy, wiecie, jak byłam młoda. <laughs> Ile ja wtedy miałam, nie wiem, 20... Nie wiem, ile ja wtedy miałam. 22 lata? Chyba tak. Nie wiem, nie pamiętam już. O, w każdym bądź razie się odezwał i trochę popisaliśmy, porozmawialiśmy. Śmiać mi się chciało, bo on do mnie mówi, że jeżeli nie obrabiam swoich zdjęć, w sensie nie nadaję filtrów i tak dalej, to się nie zmieniłam i się nie postarzałam <laughs> przez tyle lat. Ja się śmiałam, mówię, że owszem, się postarzałam i dupa urosła i w ogóle, tak? A on mówi, że taką mnie właśnie pamięta. Nie, słuchajcie, ja miałam 19 lat. Chyba 19 miałam. No, w każdym bądź razie... No i mówię, tam trochę popisałam, tutaj wiecie, filmiki poobrabiałam. Moja kuzynka mi napisała, że Z końcem miesiąca przelatują na tydzień do Polski, czy będę chciała i czy będę mogła przyjechać chociaż na 2-3 dni, więc ja się zastanawiałam, czy teraz nie pojechać na kilka dni, ale to w takim bądź razie, wiecie co, jeszcze przeczekam tych, o Boże, wybaczcie, tych 12-13 dni i wtedy pojadę na kilka dni. Dokładnie tak. Jezus Maria, z nosa mi cieknie. Jeszcze się śmiałam, mówię znaczy napisałam Ewie, że no jak mnie do tej pory nie zamkną, to przyjadę raczej. No, mówiłam wam, że ja Ewę bardzo rzadko widuję. Także tak. Dobra, kochani, ja idę do łóżka. Ten filmik i tak już jest długi, jak wszystkie w przeciągu ostatnich tygodni. Zobaczymy, co jutro dzień przyniesie, czy jutro będę nagrywać. Nie wiem, okaże się. Na razie żegnam się z wami. Do zobaczenia. Dobranoc.